A tu mam chyba jabłko.
Okej, jabłko w fusiastych jest dobre, bo jest do zjedzenia.
Hmm. Boże, ja miałam raz taką herbatę całą owocową <laughs> i zjadłam ją po prostu. W sensie tam były owoce suszone i jeszcze były mm, płatki takiego żółtego czegoś. Też były smaczne.
Cześć, dzień dobry wam wszystkim. Witamy was w drugim sezonie audycji Mamy To. Chciałam jeszcze na początku wspomnieć i przeprosić wszystkich, że jestem podziębiona, więc mój głos może być nie najprzyjemniejszy, nie tak jak zwykle. Dlatego dzisiaj więcej będzie zabierać głosu Ola, ale ja wciąż tu będę, żeby o mnie proszę nie zapomnieć. Olu, co będziemy dzisiaj robić?
E, dzisiaj trochę porozmawiamy sobie o M B T I, czyli o kwestionariuszu typów osobowości. Cały skrót M B T I jest od angielskiego Myers-Briggs Type Indicator. No i to jest ogólnie taki kwestionariusz, który wypełniamy sobie online albo na papierze jak chcemy, a no ale zwykle online, bo to sami robimy.
Ktoś to robi na papierze?
W sumie ciężko będzie na papierze, bo potem wyniki.
No właśnie.
To, ale to psycholog chyba by musiał.
Okej. Może u psychologa jest jeszcze bardziej legalnie i legitnie.
Mm, nie.
Mm-mm. Mhm. Okej, kontynuuj.
Sa- samemu się to robi. I ogólnie to ma opisywać, w jaki sposób podejmujemy decyzje i podchodzimy, powiedzmy, do życia. Kwestionariusz dzieli nam osobowości na szesnaście typów.
Dużo.
Dużo i mało, masz ile? siedem miliardów ludzi na świecie, osiem miliardów i tylko szesnaście typów osobowości. Jest jeszcze bardziej jakby szeroki ten podział, ponieważ dzieli się jeszcze te wszystkie osobowości na cztery typy. Analityków, dyplomatów, strażników i odkrywców.
I to są cztery główne
Tak, cztery główne i w każdym z tych czterech głównych są cztery jakby mniejsze typy.
podpunkty.
Tak, już mówię. Analitycy kochają taką racjonalność i bardziej podejmują decyzje na podstawie głowy, nie słuchają się serca.
Rozumu.
Tak, rozumu. Ale to nie jest tak, że jakby są robotami i tylko logika, logika, logika. Oni wszyscy yy, dzielą dwie litery, które za chwilę opowiem, o co chodzi, ale oni też jakby intuicją się kierują. Mamy dyplomatów, którzy z kolei kochają pomagać i łączyć się z innymi ludźmi. No, no fajni są. <laughs> Mamy y, odkrywców.
Dzięki.
Ty jesteś dyplomatą? Nie. <laughs> Dobra.
A ty teraz udajesz, czy?
No nie, nie pamiętam, czy jesteś. Nie jesteś. <laughs> Idziemy dalej. Mamy odkrywców, którzy są tacy najbardziej spontaniczni z tych wszystkich typów.
Tacy luźni, jak mogę ich nazwać. To są zawsze ci zabawni znajomi.
Reszta też może być zabawna.
Ja wiem, że może być zabawne, ale to są ci, którzy cały czas chodzą na imprezę i wiesz, wiesz o co chodzi.
Rozumiem.
I jeszcze są strażnicy, którzy lubią porządek, takie bezpieczeństwo i stabilizację.
Gatekeepersi.
Tak. I oni są właśnie bardzo praktyczni.
I to są ci, co na imprezach stoją i nic nie gadają. Nudziarze.
No. No i dobra. No i w każdym z tych typów mamy cztery podtypy. W analityku mamy architekta, logika, dowódcę i dyskutanta. W dyplomatach mamy rzecznika, pośrednika, protagonistę i działacza. W sumie te nazwy dużo mówią już.
Tak.
W strażnikach mamy logistyka, obrońcę, wykonawcę i doradcę. I w odkrywcach mamy wirtuoza, poszukiwacza przygód, przedsiębiorcę i animatora.
Animatora zawsze z dziećmi się bawi i składa balony.
Ale ma nawet taki śliczny obrazek.
Bo w ogóle państwo tego nie widzą oczywiście, bo to jest podcast, ale wszystkie te cechy osobowości mają swoje awatary.
Tak, które są ładne i też y, każda ta grupa ma swój kolor. I to nie jest tak, że na tej stronie po prostu na przykład ja na TikToku jak widzę, bo dużo mam tego też na TikToku, różnym...
Ktoś tu jest uzależniony.
Od TikToka tak. To, to też kolorami ludzie się posługują, żeby jakby ogólny zarys. Analitycy są fioletowi, dyplomaci są zieloni, strażnicy są niebiescy i odkrywcy są żółci. O, na przykład mam dla ciebie zagadkę.
Mhm.
Czy wiesz, który typ będzie najczęstszy?
Daj mi chwilę. Doradcy?
Nie.
Poszukiwacze przygód?
Nie. To było ciekawie.
Gatekeepersi?
Nie, dobra, nie wiesz. Logistyk.
O, o Jezu, ostatnio... Okej, no.
Byś nie zgadła. trzynaście procent.
I to jest najwięcej?
Mhm. Dobra, i teraz przejdźmy dalej. O co chodzi? Ogólnie to można według tego systemu każdego człowieka e, zamknąć w czterech literach i wybieramy pomiędzy dwoma literami w każdym jakby etapie. I pierwsza litera to będzie albo E, albo I. I tutaj jest pytanie, czy jesteś ekstrawertyczką, czy introwertyczką. Czyli kiedy jesteś ekstrawertyczna, to energię daje ci spędzanie czasu z ludźmi. Natomiast kiedy jesteś introwertyczką, to energia się zmniejsza, kiedy jesteś z ludźmi, a kiedy jesteś sama, to się nadbudowuje. To nie znaczy, że introwertycy nie lubią spędzać czasu z ludźmi, tylko potem po prostu muszą się naładować. Tak samo jak ekstrawertycy muszą się naładować po byciu samym. No dobra, bo ty nie znasz mojego M B T I, więc teraz pobawimy się w taką zabawę, że będziesz przy każdym punkcie zgadywała, które jest moje.
Nie znam.
I zobaczymy, czy zgadniesz.
A są połówki?
Nie. Musisz wybrać.
Albo to, albo to.
Tak, musisz wybrać. Tutaj nie ma czegoś takiego, że jedno albo drugie. Często to jest takie pięćdziesiąt jeden procent tego, czterdzieści dziewięć procent tego. I ja mam w większości takie.
Aha, <laughs> okej. Okej, okay, to już jest moment, kiedy zgaduję.
Tak, musisz zgadnąć pierwszą literę.
Czy ekstra, czy introwertyk.
Tak.
Znam cię na tyle, by widzieć ciebie w sytuacjach, gdy obecność innych ludzi daje ci energię i wysysa ją z ciebie. Więc jakby ja uważam, <laughs> że jesteś fifty fifty. Ale jeżeli mam już coś wybrać, to intro.
Mhm. Nie.
Ekstra?
Tak.
<laughs>
Dlaczego intro?
A ja wiem, lubisz siedzieć sam w domu, rysować.
Lubię siedzieć sama w domu, zrysować, ale...
Lubisz, jak, jak idziesz na mieście, to zakładasz czasami słuchawki bez muzyki, żeby ludzie nie mówili do ciebie.
Fakt. Ale, ale po spotkaniach ze znajomymi, albo tutaj w suple, albo gdziekolwiek, ja potem nie mogę spać, bo mam za dużo energii.
Pozytywnej.
Tak.
Okej. Jaki tu jest stosunek procentów?
E, Nie pamiętam, jaki był. Ja jestem ambiwertykiem według mnie, bo ja uwielbiam spędzać czas sama właśnie, ale też uwielbiam spędzać czas z ludźmi. I ja mam cały czas energię. Więc wiesz.
A moje, pamiętasz moje?
E. Jesteś ekstrawertyczką.
No, ja jestem ekstra.
Ale też bym się zastanawiała, czy nie masz trochę introwertyczności.
No bo ja mam i to... Mam trochę. Często tak jest, że jak wracam skądś, to muszę posiedzieć w domu chociaż jeden dzień sama. Ale to jest na bardzo niskim poziomie introwertyk.
Okej. Drugi. Wybierasz między S i N. S to będzie sensing po angielsku, N będzie od intuition, czyli między poznaniem a intuicją. Poznanie to jesteś realistką, skupiasz się na faktach, w życiu kierujesz się rozsądkiem, często wcześniejszym doświadczeniem. A intuicja, często dostrzegasz szerszą perspektywę danego zagadnienia i poszukujesz odpowiedzi, dlaczego coś funkcjonuje lub dzieje się w określony sposób. Cenisz innowacje i masz rozwiniętą kreatywność działania.
Jak się nazywało to pierwsze?
Poznanie. Sensing.
Okej. Więc tak. Jeżeli chodzi o poznanie, to uważam, że jesteś osobą, która lubi opierać się na doświadczeniu, żeby nie marnować swojego czasu, ale też jesteś kreatywna i lubisz innowacyjne sposoby. Jednak myślę, że jesteś tym pierwszym.
Yy, poznanie?
Poznanie.
S?
No.
Nie.
Też nie?
Nie. Nie, ale tutaj jest mega blisko. To potem powiem jakby bliżej o tym, ale ym, często się zmieniają te typy.
No.
Na przykład zrobisz teraz, zrobisz za pięć miesięcy i może ci wyjść coś innego. Więc S też już mi wychodziło.
Okej. Czyli dzisiaj się mylę, ale w styczniu będę miała rację.
No, <laughs> może tak być.
<laughs> Okej.
W sensie nie, ostatnio jest dosyć taki stabilny mój ten typ. To było jakieś pół roku temu i od tamtej pory cały czas jest to samo.
No dobra. A mój?
Ty masz S.
Ja mam S. Zgadujesz, czy wiesz?
Nie, pamiętam.
Pamiętasz? O, no tak, bo ty widziałaś. No ale tak, proszę Państwa, ja mam S. Chociaż u mnie to jest też zbliżone, bo to jest pięćdziesiąt trzy do czterdziestu siedmiu procent.
Więc tutaj myślę, że jest najczęściej zbliżone.
Mhm.
Dobra, następna para. T i F.
T to jest thinking, F to będzie feeling, czyli e, myślenie i odczuwanie, czyli w jaki sposób wolisz podejmować decyzje. Myślenie to jesteś realistką, podejmujesz decyzje na podstawie logicznej analizy, obiektywnego spojrzenia na zalety i wady danego tematu, cenisz uczciwość i bezstronność, często jesteś konsekwentna. A F, czyli odczuwanie, czuwasz, odczuwasz bardziej, jesteś wrażliwa, często decyzje podejmujesz na podstawie wyznawanych przez siebie wartości oraz tego, jak dane działanie wpłynie na innych.
Jak trzeci raz nie zgadnę, to mnie wydziedziczysz.
Ale to jest akurat łatwe. U mnie jest łatwe.
Myślenie?
Tak.
Dobrze.
A to się nie zmienia nigdy. U mnie.
Zawsze sto procent.
A, tak.
<laughs>
A ty masz F.
Ja mam F, ale czy ja się z tym zgadzam?
Tak.
<laughs> Zgadzam się, proszę Państwa.
Nie, w sensie ty częściej jakby myślisz o tym, jak co, co ludzie poczują potem.
No w sumie cały czas.
No właśnie, a ja...
W ogóle. Jestem z kamienia.
Będzie to będzie, no.
No w sumie to jest twoje powiedzenie. Będzie to będzie.
Więc
Okej.
tak jest. Dobra, ostatnia para. Jest J P. <laughs> J to osądzanie, czyli judging, i obserwacja jako drugie, czyli perceiving. I teraz jaki jest twój styl życia i pracy? Osądzanie to lubisz planować i masz swoje życie pod kontrolą, jesteś zorganizowana i przygotowana na różne sytuacje, tworzysz plany, trzymasz się swoich zasad. A P. Lubisz mieć dużo możliwości i podejmować spontaniczne działania. Jesteś bardzo elastyczna, szczególnie jeśli chodzi o robienie planów. Często żyjesz chwilą.
Hmm. Zdając sobie sprawę z tego, że już od dawna masz ułożony plan na życie w przyszłości i to tak praktycznie od A do Z, powiedziałabym, że judging?
Tak.
Mhm.
No, nie, tak szczerze mówiąc, to mi się zmieniła tylko ta S na N, no bo to jest blisko, jakby ja jestem realistką, ale też trochę jestem kreatywna, bez przesady.
Ale można być realistą i w tym czasie kreatywnym.
No właśnie dlatego dla mnie to jest tak dosyć blisko.
No.
I też yy, jak byłam młodsza, to myślałam, że jestem introwertyczką i, i jakby mocno przejawiałam te cechy. Się okazało, że jednak trochę nie do końca.
Jeżeli byliście Państwo ciekawi, to ja jestem też judging.
Mhm.
Kto by się spodziewał? Ja bardzo lubię rutynę, plany, mam kalendarz i jak coś nie wyjdzie z tego, to ja jestem zdenerwowana.
Mhm.
Ale nie w takim sensie, że na kogoś, tylko na siebie. Dlatego judging w stu procentach.
Mhm. Mhm. Dobra. Czyli ty masz E S F J, Zgadzasz się z tym?
Mm.
Bo ja też wysłałam ci wcześniej e, cały opis tego, bo drodzy Państwo, jest taka strona jak sixteen Personalities i tam są opisane wszystkie te rzeczy. Tam jest też test, którego szczerze mówiąc nie polecam za bardzo, ponieważ łatwo jest manipulować tym wszystkim, jak już wiemy, o co chodzi, to łatwo sobie konkretną rzecz zrobić. Dlatego podlinkuję inną wersję, która jest angielska, ale według mnie jest lepsza. Bardziej dokładna. No i przeczytałaś o sobie, czy się z tym zgadzasz?
Z większością tak. Naprawdę. Niektóre rzeczy faktycznie opisują sposób mojego myślenia. Ja to trochę lubię takie testy, gdzie mówią o mnie, bo to takie łechtanie mojego ego.
Bo ty jesteś doradcą.
Tak, ja jestem doradcą.
Tak, i też fajna rzecz, że na tej stronie na koniec całego opisu masz, jakie osoby znane mają ten sam typ.
No i proszę Państwa, typem osoby, która również jest doradcą, jest Taylor Swift. I wiecie bądź nie wiecie, ale ja jestem fanką Taylor Swift. Dawida Podsiadło też, ale jego tam nie było. Dlatego bardzo się cieszę i Ola do mnie wczoraj pisze, wysłała to i zgadzasz się z tym? A ja do niej, no ba, jestem Taylor Swift. Ale tak poza tym, szczerze, żeby nie było. Ogólnie się zgadzam, co jest tam napisane, nie tylko dlatego, kto tam jest.
Dawid Podsiadło ma I N F P. W ogóle fajne jest to, że jak wpiszesz daną postać ze swojego serialu albo nawet nazwę serialu i M B T I potem, to są strony, które ci powiedzą, która postać jakie ma.
Czekaj, ja muszę pomyśleć nad swoimi.
Ja mam Gordona Ramsaya. <laughs> Mam też doktora Strange'a. No, moje są jakby mniej znane. Ja zawsze, ja zapominam te wszystkie osoby, nie? Ale jedną pamiętam osobę z filmu, książki, która zawsze mi przychodzi, kiedy sobie myślę, hmm, kto ma takie samo? Wiesz, kto to?
Lucky?
Nie. Loki ma inne kompletnie. Ale też zły charakter. Voldemort.
O Boże.
<laughs>
Voldemort.
Tak, bo ja mam dowódcę.
Dowódca? A przeczytaj, co to jest.
Tym, co dowódcy uwielbiają, są porządne wyzwania, małe i duże. Mocno wierzą też, że jeśli dysponują wystarczającą ilością czasu i zasobów, mogą osiągnąć każdy cel. Cecha ta czyni ich światłymi przedsiębiorcami o umiejętności strategicznego myślenia. O, podstawowa myśl o tym typie osobowości to na przykład nieważne, czy nazwiesz mnie niewrażliwym, liczy się tylko to, abym był wydajny. <laughs> Wykropkowane.
Czy zgadzasz się?
No tak jest. Ty. Organizator, hojny, wrażliwy, podatny na zranienie, lubi izolacji, posiada wizję tego, co chce osiągnąć, gospodarz nie kryje uczuć, silne poczucie dobra i zła i potrzebuje kontaktu z innymi.
Ale czekaj, co ty czytasz?
Opis ciebie.
A.
I proponowany zawód. Każdy, gdzie mogą wziąć na siebie dużą odpowiedzialność, na przykład w zawodach opieki zdrowotnej lub socjalnych organizacjach. Nauczyciel, opiekun.
No proszę Państwa, ja studiuję zdrowie publiczne, ja będę pracowała w opiece zdrowia. Mam nadzieję.
Dobra, a ja. Myśli logicznie i analitycznie, trzyma się wyznaczonych celów, nie boi się podejmowania decyzji. Potrafi delegować zadania, kreatywny, planuje, zorganizowany. Dobry dowódca. Ja się tam trochę zgadzam z tym. Nawet bardzo.
A jaki zawód masz polecany?
Zawody związane z organizacją stanowiska, kierowaniem i zarządzaniem. Prawnik, analityk giełdowy, programista, kierownik jednostki. I tak będzie.
Niestety marnujesz się na tym lekdent.
Dlaczego? Kierownik jednostki? Będę miała własną klinikę.
Ale nie ma nic o, o leczeniu ząbków. <laughs> To jest wdech zwątpienia czy wściekłości?
Zła jest. W sensie zła. Nie jestem zła. Po prostu uważam, że jest inaczej.
Przecież ja żartuję.
Dobra, to ja zebrałam takie jakby plusy i minusy tego. Zwolennicy mówią, że to pomaga wybrać ścieżkę zawodową. Też jest większa samoświadomość. Ja to uwielbiam w ogóle robić testy o tym, jaka jestem. W ogóle dlaczego ja polubiłam Harry'ego Pottera? Bo tam miałaś podział na cztery domy. I to było to, co ja kochałam w tym. Nie to, że jakieś tam historie. One też były ciekawe, ale te domy.
I ty byś chciała być by?
W Slytherinie.
Ja wiem, ale słuchacze nie wiedzą.
A, no w Slytherinie. Tak, tak mnie przyporządkowało też.
Testy na same quizy kropka p l?
Nie, dlaczego? Jest y, quiz od J K Rowling.
Jest? A możemy zrobić dla mnie?
Nie w tej chwili.
Dobrze.
Można poznać swoje mocne i słabe strony. No jak każdy test, który cię opisuje. Można wykonać w internecie, no jest popularny, więc możesz też komunikować się z innymi mówiąc, a mam taki i taki typ. Co w sumie też dużo tobie mówi, bo nawet jeżeli ktoś w to nie wierzy, to wie, że ty w to wierzysz.
Dokładnie.
No dobra, a teraz krytycy. Krytycy mówią, że często się to zmienia i ponoć aż połowa badanych otrzymuje zupełnie inną klasyfikację po upływie pięciu tygodni od pierwszego wypełnienia testu.
O, w ciągu pięciu tygodni może się wiele zmienić.
No nie?
Katastrofa, albo poznajesz nowych ludzi, albo ktoś ci umrze.
Ale mi się akurat podoba to, że to się zmienia.
No tak, przecież człowiek nie zostaje taki sam.
Bo... Dokładnie. I tutaj nie ma czegoś takiego, że musi tak być, bo takim jesteś człowiekiem.
Mhm.
Akurat te cechy mogą się zmienić. I też drugi zarzut jest taki, że tutaj jest efekt horoskopowy, czyli kiedy czytasz ogólne opisy o danej postaci, to masz takie, a pasuje do mnie, bo jest zbyt ogólny. Według mnie trochę za bardzo się różnią te opisy od siebie, żeby aż tak.
Że one między sobą nie no, różnią się.
No, różnią się. To nie jest tak, że do każdego będzie każdy pasował.
No przecież jakbyś przeczytała mój sobie.
By nie pasowało, po, po prostu nie. To jeszcze jedno pytanie postawię w tej audycji. Co można by poprawić w tym teście? Czy sądzisz, że jest idealny?
Na pewno nie. Nic nie jest idealne.
Bo w ogóle jeszcze um, pewnie zauważyłaś, że masz coś takiego jak jeszcze jedną literkę. Bo jest na przykład I N F P A, I N, I N F P T.
I co to oznacza?
To zależy, jak sobie radzisz ze stresem. Kiedy masz A, to sobie lepiej radzisz ze stresem niż T.
Uuu, no. A to nie wyszło mi w teście, nic mi...
No właśnie to nie wychodzi, dlatego o tym nie wspominałam. To musisz sama sobie odpowiedzieć.
Mhm, czy lepiej, czy gorzej?
Tak. To, to, to tak ciekawostka.
Hmm.
A odpowiedz mi najpierw na to pytanie, co byś poprawiła?
To ja muszę pomyśleć, czekaj.
Więcej literek byś dodała?
Nie.
Bo jakby pod tą samą kategorię faktycznie dosyć różni ludzie potrafią wejść.
No tak, ale to są kategorie podstawowe. Jesteś ekstrawertyk czy introwertyk?
Patrz, w tym samym tym jest Tom Hiddleston i Johnny Depp. To nie są te same osobowości. Rozumiesz, o co mi chodzi?
No ja, ja rozumiem.
Że jakby więcej było literek, to byłby dokładniejszy ten opis, ale z drugiej strony to ma być chyba taki ogólny podział, żeby wiedzieć, czego oczekiwać od człowieka.
No wiesz, że skoro jest tyle ludzi na świecie, to na pewno jest więcej tych typów, ale żeby móc ich jakoś wszystkich scharakteryzować i ukategoryzować, no to zrobili tylko kilka. A że one nie są rozlazłe, jakby każdy sobie życzył opisowo, no to taki to ma charakter ten test. Jest pomocny, fajnie sobie zrobić, dowiedzieć się, zgadzam się z tym. Niektóre rzeczy faktycznie opisują moje życie i podejście do niego, ale czy to jest dla mnie jakieś istotne? Nie, kompletnie. A jak to jest u ciebie? Bierzesz go na poważnie? Kierujesz się nim?
Tak. W sensie nie to, że ja sobie myślę, a jestem takim typem osoby, to muszę podjąć taką decyzję. Ale czasami tak sobie myślę, aha, jestem taka i taka.
Tłumaczysz swoje zachowania tym?
Trochę tak.
Mhm. No bo może o tym pamiętasz. Ja nie pamiętam o tym, że jestem doradcą.
No, no właśnie. Ja trochę za głęboko w tym siedzę.
A czy ty byś coś zmieniła w tym?
Wiesz co, nie wiem, czym zmieniła. Tak jak jest, jest dobrze. W ogóle nawet czytałam, jak nasza relacja wygląda. W sensie ja z tobą, no bo jest, mamy środek kompletnie inny.
Mhm.
I tam jakby było...
To jest pewnie love-hate relationship. <laughs>
Nie, właśnie nie. Jakby cała różnica polega na tym, że ja bardziej... Ty musisz do mnie czasami zapominać o uczuciach i mówić bardziej logicznie. I musisz mi tłumaczyć uczucia innych, <laughs> bo ja ich nie rozumiem.
No w sumie tak jest.
I tak jest.
No.
Ja czasami muszę jakby przestać tylko logiką się kierować i pomyśleć o tym, co możesz pomyśleć i poczuć. <laughs>
Ale też pomagasz mi, gdy ja potrzebuję logicznego i jasnego wytłumaczenia.
Mhm. Tak.
No.
Ale to tak jest. Naprawdę tak się kształtuje to. No, jak ja do ciebie piszę, ej, a co to znaczyło?
No.
Bo ja nie wiem.
Ja nie rozumiem ich żartów, chyba ktoś mnie nie lubi. Tak. Spokojnie, Olu, to tak nie wygląda.
A potem ty dzwonisz, co ja mam zrobić.
Dokładnie. I ty mi stawiasz prawy, sprawy jasno.
No. No to jest dobra współpraca.
Oj tak, to jest takie uzupełnianie się.
Mhm. Ale że przy okazji mamy końcówkę i początek takie same, to jest nawet lepiej.
A czy są któreś z tych grup, które się dyskwalifikują do przyjaźni?
Myślę, że nie ma takiego czegoś, aczkolwiek ja bym się bała e, na przykład strażników z odkrywcami, chociaż to też mogłoby się uzupełnić, aczkolwiek ciężko by było kogoś, kto kocha porządek, wziąć z kimś, kto żyje cały czas na krawędzi i nie wie, co będzie następne.
To jest tak zwane przeciwieństwa się przyciągają, ale ja nie, nie jestem za tym stwierdzeniem, bo jeżeli człowiek ma z kimś żyć długo, to musi dzielić z nim pasję, a nie, że ktoś w niedzielę lubi wyjeżdżać i sobie spędzać aktywnie dzień, a ten drugi woli usiąść na kanapie i tylko relaksować się przed telewizorem.
Nie. Tak. W sensie... Ja myślę, że to wszystko polega na tym, że pociąga nas to, czego sami nie mamy, tak? Czyli um, to może być dla nas ciekawe, że na przykład kiedy my mamy kompletnie niepoukładane życie, wow, on ma poukładane coś innego.
Mhm.
Tak samo dla kogoś, kto ma wszystko poukładane, wow, on się tym wszystkim nie martwi, nie? Ale na dłuższą metę zacznie cię to denerwować, ponieważ ty masz pewien sposób na życie i ktoś inny ma kompletnie inny sposób na życie i nie da się tego połączyć.
Tak. I też siebie nie zmienisz i też nie warto siebie zmieniać dla kogoś.
Oczywiście nie mówię, żeby były takie sytuacje, ej, jakie masz M B T I, a takie? To...
Nie.
Mm-mm.
Next, please.
W sensie wszystko jest dobre, ale w ograniczeniu.
Dokładnie. Z umiarem.
No dobra. Czy to już ten czas?
Na cotygodnik artystyczny. Zaczynasz ty czy ja? Chodź, zrobiłem papier, kamień, nożyce, jak za starych dobrych czasów.
Kamień, papier, nożyce.
Nożyce. Nożyce. Papier, kamień.
Były dwa razy nożyce i dwa razy kamień.
No, no więc gramy dalej.
Kamień, papier, nożyce.
Nożyce.
No znowu <laughs> nożyce.
Znowu nożyce. <laughs>
Nie.
Papier, kamień, nożyce.
Kamień, nożyce. Dobra, wygrałaś.
Wygrałam! Wygrałam. Miałam papier, ona miała kamień.
Decydujesz.
Dobrze. Jak ze starych, dobrych czasów. Przepraszam, że jestem taka roześmiana, ale to jest moje drugie podejście, bo za pierwszym Ola musiała zrobić satysfakcjonujące a, po wypiciu herbaty. <laughs> Więc nie wiem, czy Państwo pamiętają z pierwszego sezonu. No na pewno. W cotygodniku artystycznym polecam Wam książki. Słuchajcie. Nieodkładalna historia o miłości i zbrodni, przyciąganiu i chemii, która z mieszkania angielskiego lorda prowadzi do sal sekcyjnych laboratorium i do ciemnych zaułków londyńskich ulic dziewiętnastego wieku. Cudownie feministyczna, świeża, niepokorna. Od pierwszego rozdziału pokochasz Toma i Andrii oraz ich zaczepne dialogi. Siedemnastoletnia Andrii to córka angielskiego lorda, której pisane jest życie w bogactwie i luksusach. Mało kto wie jednak, że coś fascynuje ją bardziej niż eleganckie podwieczorki i przymiarki sukni z jedwabiu. Jej prawdziwa pasja pozostaje ukryta przed światem. Wbrew życzeniom surowego ojca i konwenansom Andrii, często wymyka się do laboratorium stryja, żeby pod jego okiem odbywać ponure i krwawe praktyki z medycyny sądowej.
Dzięki pracy przy zwłokach Andrzej dołącza do poszukiwań seryjnego mordercy, a tropy w śledztwie prowadzą do osób z jej własnego, zamkniętego świata, który już w chwili urodzenia przeznaczył ją do roli matki i żony. Szokujące zwłoki akcji, okraszone mrożącym krew w żyłach zdjęciami z epoki sprawiają, że ten oszałamiający bestseller pozostaje w pamięci na zawsze. Jest to książka o tytule Jak podejść rozpruwacza. O czym jest książka? Pokrótce, bo już przecież przeczytałam. Mamy młodą Andrii, która powinna interesować się rzeczami błahymi, jak to miały dziewczyny w jej wieku w zwyczaju. Ale ona jednak na przekór wszystkim bardzo interesuje się rzeczami nietypowymi, ponieważ są to sekcje zwłok z medycyny sądowej. Jest to o tyle przerażające, że gdy w mieście, w którym mieszka, czyli w Londynie, dochodzi do krwawych zbrodni, ona znajduje się w, sam, w samym ich centrum i jedyne czego chce, to się zaangażować w te śledztwo. I to jest przerażające dla jej ojca, dla jej brata, ale w tym wszystkim poznaje Thomasa. Mamy wątek romantyczny. Nie jest on duży, ale satysfakcjonujący nawet dla mnie, dlatego zachęcam. I cóż, książka bardzo nietypowa, tak jak wszystkie, które wam polecam, ale też bardzo tajemnicza i wciąga. Wciąga na tyle, że skończyłam ją tam w dwa dni, a nie jest jakaś najkrótsza. Niedawno wyszedł drugi tom, o nim może powiem jeszcze, ale to jak przeczytacie pierwszą część.
Mam dla Państwa dzisiaj kryminał. Kryminał Chłopiec z lasu Harlana Cobaina. Nazywa się Wild, ale równie dobrze mógłby nosić imię Mowgli. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. W stanowym parku krajobrazowym Rampo Mountain zostaje znalezione dziecko. Chłopiec nie mówi, ale rozumie język angielski. Ma na sobie łachmany, a jego skórę od stóp do głowy pokrywają zadrapania i gruba warstwa brudu. Dziecko jest kompletnie dzikie i nie wiadomo zupełnie nic o jego przeszłości. Jak udało mu się przetrwać? Dlaczego nikt go nie szukał? Mijają lata i Wild stara się żyć jak każdy inny Amerykanin. Kiedy pewnego dnia otrzymuje wiadomość o zaginięciu nastoletniej dziewczyny, postanawia ją odnaleźć. Nią także nikt się nie interesuje, podobnie jak nim samym trzydzieści lat temu. Ned, ojciec zaginionej, bagatelizuje sprawę. Wild rozpoczyna jednak swoje własne śledztwo, zwłaszcza że prosi go o pomoc pewna ważna osoba z jego przeszłości. Powiem ci, że jest to interesujące. Mm, nie powiedziałabym, że to jest jakieś arcydzieło, nie wiadomo czego się tam spodziewać, ale przyjemnie mi się tego słuchało. Także polecam.
Macie Państwo niepowtarzalną okazję, jeszcze jesteście szczęściarzami, ponieważ w dzisiejszym cotygodniku artystycznym są polecone dwie książki.
Tak, to nie będzie się często zdarzać.
Czytaj w ogóle, bo to jest... Która twoja książka?
Pierwsza w tym roku.
Ja się śmiałam, że w życiu, ale nie, nie ujmuję ci.
W tym roku. Nie, ja czytam dużo książek naukowych. Czytaj...
To polecaj.
Y... Polecam ortodoncję współczesną <laughs> Karłowskiej.
Poprosimy opis.
<laughs> <laughs> Ile ja łez wypłakałam nad tą <laughs> książką.
Szczęście.
Tak, to było czyste szczęście.
Mamy nadzieję, że podobało Wam się, że również z nami się śmialiście i jeśli macie okazję, to zróbcie sobie test i podzielcie się z nami.
Tak, ja podlinkuję test, który jest po angielsku. Tak jak mówiłam, no, po polsku nie znalazłam dobrego testu, niestety.
Dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, a nie radzą sobie z angielskim, mam mały protip. Na górze zawsze jest tłumacz. Tadam.
A, mi z fińskiego teraz tłumacz.
Cieszę się, że ktoś tak zareagował, a nie, to by, a nie było to typu Julka, przecież każdy to wie. A może ktoś nie wie. Także cieszę.
Ja zapomniałam o tym w ogóle.
No, także ja Wam wszystkim przypominam.
I ty po, po twoich wiadomościach wczorajszych chyba też zapomniałaś, przynajmniej na początku.
No. <laughs> Dlatego pilnuję, żebyście wy Państwo nie zapomnieli.
Tak.
Dzięki Wam bardzo, że słuchaliście nas i do usłyszenia.
Do usłyszenia.